Dzień dobry, witam serdecznie, Aleksander się kłania. Ja w trasie, ciekawe, bardzo ciekawe spotkania, o czym już mówiłem dzisiaj na moim kanale YouTube, ale dzisiaj sobie porozmawiam o multikulti i o kolejnym ataku. O kolejnym ataku na młodą Polkę, 24-letnią Polkę. Wszystko to wydarzyło się w Toruniu. No cóż, pakt migracyjny jeszcze nie wszedł w życie, a my mamy coraz więcej europejskości, mógłbym powiedzieć? Nie? Tak więc o tym dzisiaj porozmawiamy. Cała sytuacja wydarzyła się w Toruniu, zresztą media już o tym dosyć mówią. Nagłówki. Młoda kobieta walczy o życie, obcokrajowiec próbował ją zabić. Nowe informacje, wideo i tak dalej, i tak dalej. Link oczywiście w komentarzach. Tutaj drugie. Horror w parku Glazja w Toruniu. Wenezuelczyk brutalnie zaatakował wracającą z pracy kobietę. I tutaj posłużę się tym artykułem, on jest fajnie rozbudowany. Do tych dramatycznych zajść doszło właśnie we wspomnianym parku Glazja w Toruniu w nocy z 11 na 12 czerwca. Młody Wenezuelczyk brutalnie zaatakował 24-letnią toruniankę wracającą z pracy. Kobieta w bardzo ciężkim stanie trafiła do szpitala miejskiego na Batorego. Prokuratura mówi, że to było usiłowanie zabójstwa. Tak zresztą przyjęli to kryminalni pod nadzorem prokuratury rejonowej Wschód. Służby intensywnie pracują teraz nad tą sprawą. Stawianie zarzutów 19-letniemu obcokrajowcowi ma odbyć się w prokuraturze najprawdopodobniej w piątek, czyli dzisiaj. Tak jest, wszystko działo się o godzinie pierwszej w nocy, ze środy na czwartek. Torunianka, kobieta, 24 lata, wracała właśnie przez park Glazja. Wracała z pracy do domku. Spokojnie, jak co dzień. Była na skraju parku w okolicach skrzyżowania ulicy Waryńskiego z rondem Pokoju Toruńskiego, gdy atak przypuścił na nią napastnik. Tak swoją drogą, tu zobaczycie sobie tam potem zdjęcia, wejdźcie sobie w ten artykuł, to wszystko działo się dosłownie przy rondzie. Wiadomo, że kobieta dostała bardzo poważnych obrażeń i trafiła do miejskiego szpitala specjalistycznego. Ten szczęśliwie mieści się niedaleko. Nieoficjalne doniesienia mówią o ranach ciętych twarzy kobiety, ale policja tego nie potwierdza. No się nie dziwię, bo ludzie by kurwicy dostali.
Miejmy nadzieję, że tak nie jest, skoro nie potwierdza. Życzę tej pani jak najlepiej. Policja w ogóle każe spokojnie czekać na kolejne komunikaty w tej sprawie. Nie wiadomo, czym dla ofiary skończyłoby się to wszystko, gdyby nie reakcja pewnego mężczyzny mieszkającego właśnie niedaleko, przy bloku ulicy Waryńskiego. Usłyszał przeraźliwe krzyki i wezwanie pomocy. Zareagował szybko i wzorowo. To on wezwał 112, natychmiast wybiegł z mieszkania, aby ratować kobietę i on spłoszył tego napastnika. 19-letniego Wenezuelczyka udało się namierzyć i ująć kilka ulic dalej. Dyżurny policji po otrzymaniu alarmującego zgłoszenia natychmiast skierował w to miejsce patrole, nawet te przebywające poza Toruniem. Super akcja, brawa dla policji. Dzięki szybkiej i sprawnej penetracji miasta policji namierzyli, jak się okazało, 19-latka. Zatrzymali go, kiedy ten próbował uciekać. Mężczyzna trafił do komendy policji, tak przekazała rzeczniczka. Wiadomo, że mężczyzna to Wenezuelczyk. Ustalenie będzie dopiero potem, czy na terenie naszego kraju w ogóle przebywał legalnie. W organizmie miał 1,2 promila alkoholu. W tej chwili policjanci pod nadzorem prokuratury prowadzą czynności w sprawie usiłowania zabójstwa 24-latki. Szczegółowe okoliczności tej sprawy będą przedmiotem prokuratorskiego śledztwa. Na razie nadzoruje prokuratura rejonowa Toruń Wschód. Zabezpieczane są ślady, zbierane dowody, trwają przesłuchania świadków. Tak, jeżeli napastnik usłyszy zarzuty, to za usiłowanie zabójstwa grozi mu będzie nawet najsurowsza kara, czyli z dożywociem włącznie. I ja uważam, że tak powinno być. Informacje o tym ataku wzburzyły obradującą Radę Miasta Toruń. Obradować ona miała m.in. od rana nad budzącym i tak kontrowersje projektem stworzenia w Toruniu Centrum Integracji Cudzoziemców. Miała, bo w ostatnim momencie Koalicja Obywatelska wycofała ten punkt z porządku obrad. No bo co? Bo centra mają powstać, kochani. No mają powstać przecież, o tym się nie mówi. Już dawno są budowane, jest pięknie, jest cudownie, multikulti, uśmiechnięta Polska, bawmy się, uśmiechajmy. No dlaczego się nie uśmiechacie? Co? Dyskusja i wrzenie jednak i tak się pojawiły. Doniesienia o ataku obcokrajowca w parku Glazja stały się kolejnym argumentem dla przeciwników tworzenia centrum. No ile ludzi musi ucierpieć? Takie pytanie warto zadać tym, którzy decydują o naszym losie.
Poziom emocji był bardzo wysoki, ja się zresztą nie dziwię. Ale co jest ważne, i to będzie można mówić o różnych miejscach w Polsce, ponieważ tutaj czytamy Park Glazja w Toruniu, dotąd bezpieczne miejsce. Ten park mieści się blisko Torunia, to dość rozległy teren na Jakubskim Przedmieściu, rozciągający się wzdłuż ulicy Waryńskiego, między Rondem Pokoju Toruńskiego a ulicami i tak dalej, Antczaka i Traugutta. Park jest bardzo popularnym miejscem dla spacerów i innych rekreacji, zieleń, alejki. Tak jest, można odpocząć, można wypocząć, można iść pospacerować, uciec od tego zgiełku tego miastowego, tak? Bardzo dużo właścicieli z pieskami i tak dalej, i tak dalej. Dla wielu torunian Park Glazja to także trakt, który przemierzają w drodze do domu lub przeciwnie, podążając do pracy, szkoły czy po prostu centrum miasta. Dotąd park był miejscem bezpiecznym. Ilość tak zwanych incydentów nie odbiegała od miejskiej normy, czyli jakieś tam picie alkoholów i inne takie rzeczy. Tak dramatyczne zajścia, jak opisywane powyżej, dawno tutaj nie miały miejsca. Chyba nikt nie pamięta, kiedy miało coś takiego miejsce. Linki do tych artykułów znajdziecie w komentarzach. Przejrzyjcie to sobie. No i świetnie, no i świetnie. I ja uważam, że takich właśnie sytuacji będzie coraz więcej. Coraz więcej. Nie sądzicie? Ja tak uważam. Pewnie wielu z Was się ze mną zgadza. Niestety ludzie będą cierpieć. Nie dla centrów integracji europejskiej. Koniec. Kropka. I karać, karać, a przede wszystkim policję nie trzymać na smyczy, panowie komendanci, jak jadą na takie zdarzenie, to nie, że coś chowamy, nie mówimy, że to taki, czy wschodni, czy ciemny, hebanowy i inne pierdolety. W każdym razie, albo w ogóle nie mówimy, że obcokrajowiec. Trzeba to wyciągać. Trzeba. Mam nadzieję, że ta kobieta wyjdzie z tego, bo słyszałem, że jej stan nie jest zbyt fajny. Ale jak już lecimy tak europejsko, nie, to sprawmy, żebyście poczuli się tak w ogóle już tak fajnie europejsko. Skoro już gonimy tą Europę, to gońmy ją dalej. Bardzo ciekawe zdarzenie. Napad w pobliżu galerii na Mokotowie. Ranny mężczyzna, sprawcy zbiegli. To jest również z dnia wczorajszego. Na ruchliwym parkingu przy ulicy Włoszczańskiej 16 około godziny 14:30 doszło do brutalnego napadu na mężczyznę. Z relacji rzeczniczki komendy wynika, że panowie czekali na pewnego pana i w maskach wyskoczyli z samochodu. Tak w wielkim skrócie wyskoczyli z samochodu, chcieli go wciągnąć i chyba był to atak zaplanowany.
Na szczęście ten facet wcześniej zdeponował większą ilość gotówki. Chyba wiedzieli. Nie wiemy, kto to jest, czy to inżyniery, czy inne takie rzeczy, ale ogólnie poczta pantoflowa mówi, że ostatnimi czasy Gruzini się lubują, jeżeli chodzi o Warszawę. Tak jest, to Gruzini się lubują w takich akcjach. Więc jest europejsko, jest fajnie, jest cudownie. Polska. A na koniec, moi drodzy, zainteresuje Was na pewno ta strona. Messer Incidents, właśnie w dniu dzisiejszym, to jest 13, tutaj widzicie, 13, 13, było 5 zdarzeń. W Nordrhein-Westfalen, to można, to jest mapka Niemiec, jak ktoś nie widział, robiłem o tym program. Na przykład naciśniemy nożek, na przykład tutaj jest usiłowanie zabójstwa, proszę bardzo. Następny tutaj grożenie nożem, proszę bardzo. Tutaj jest napad z użyciem noża, proszę bardzo. Tutaj jest napad na piekarnię z użyciem, bo to są tylko tutaj atak nożem w Dresden akurat. Zobaczcie. Dzisiaj mamy 13, 11:40 mamy 5 zdarzeń, ale ja lubię sobie zobaczyć, a przejedźmy. W dniu wczorajszym weźmiemy, było tych ataków 9. 9 w Bad Wutter, coś tam, coś tam, Nordrhein-Westfalen, tutaj w Sachsen, w Thüringen, w Berlinie widzę było. No spójrzmy tak na szybkiego. Tutaj jest grożenie nożem, to są tylko ataki, przypominam, z użyciem niebezpiecznego narzędzia. Tutaj jest młodociany, groził innemu w Berlinie. Tutaj co mamy? Tutaj jakiś gościu popylał sobie z nożem tylko w Bergheim. Tutaj mamy, to nie wiem, co to znaczy, nieznane jest mi to słowo. Tutaj atak na Bahnhofsplatz, czyli na dworcu, atak nożem na dworcu. Tutaj ktoś rzucał nożem w Ravensburgu, rzucał nożem w policjantów. Jest cudownie, 9 takich ataków. Dobrze, spójrzmy 11. 11 takich ataków było również 9. 10 takich ataków było 25, słuchajcie, 25 ataków. Ogólnie rzecz biorąc, od 1 czerwca do 13 mamy 106 ataków w Niemczech. Tak wygląda mapka. Tak wygląda mapeczka. Także 106 ataków już teraz tylko w czerwcu. Tak, powtórzę, zawsze powtarzam to. Kiedy taką mapkę będziemy tworzyli w Polsce? Jak myślicie? Kiedy? Ta ma chyba jakoś 1,5 roku.
Zdarzeń tysiące. 3, 3500, 3700? Nie wiem, nieważne. W każdym razie tak to wygląda. A to jest mapka tylko i wyłącznie z użyciem niebezpiecznego narzędzia typu nóż, maczeta, inne takie rzeczy i tylko zgłoszone. A ile jest niezgłoszonych? Fajne w tej stronie jest to, że można sobie kliknąć i przenieść się do strony, która bardziej to mówi, o czym to jest, co się stało i gdzie się stało i kto zgłaszał inne takie rzeczy. Więc jest przeniesienie do źródła. No i co? Zrobiło się europejsko? Tak, kochani? Zrobiło się, nie? Zrobiło się europejsko, multikulti, inne pierdolety. Odnośnie tego zdarzenia dzisiejszego, znaczy o którym dzisiaj mówiłem, wielkie gratulacje za odwagę i dla tego pana, który zareagował i spłoszył napastnika. Jest pan wielki. I tak powinniśmy reagować. Nie odwracajmy oczu, nie zatykajmy uszu. Uszu w uszu, jak to się mówi poprawnie. Poprawcie mnie, jak chcecie, nie ma znaczenia. I ci Wenezuelczycy i Kolumbijczycy, nie wiem, czy zwracacie na nich uwagę, ale oni bardzo często lubią tulipany, buteleczki i inne takie. Tych sytuacji jest bardzo dużo. Leją się między sobą, leją się z Polakami. Jest europejsko? Jest cudownie, nie? Kochani, to na tyle. Życzmy tej pani wszystkiego dobrego. Ja osobiście to robię. Mam nadzieję, że ta pani przeżyje w każdym razie, że nie ma pociętej twarzy, tak jak się plotkuje. Mam nadzieję, że policja nie chce tego potwierdzić, bo jest cała. Mam nadzieję. Łapka w górę, komentarz taktyczny, przesyłajcie materiał dalej. To jest bardzo ważne, żeby mówić o takich rzeczach. Bardzo. Obudźmy się, kurwa, obudźmy się w końcu. Przepraszam, już nie wytrzymałem. A tak się starałem. Ja jestem dalej w trasie. Wracam do siebie, jak dobrze pójdzie, jutro, w sobotę, w niedzielę krótki odpoczynek, a już w poniedziałek jadę na Mazury. Jadę na Mazury, będę tam chyba przez tydzień czasu. Również fajne spotkania. Niektóre z tych rzeczy, no o niektórych z tych rzeczach się dowiecie, bo jak wiecie, na tych moich spotkaniach nie wszystko jest do przekazania. Nie wszystko jest, bo nie można, bo delikatne sprawy, bo ktoś się boi, ale no nieważne, ale trzeba tam być i po drodze troszkę tych spotkań będzie. Wierzę w to, że jakieś tam relacje z tego będą i będę mógł wam więcej troszeczkę powiedzieć. Trzymajcie za to kciuki, a przede wszystkim trzymajcie drodzy kochani, trzymajcie po prostu kciuki za tą drogę, żebym wszędzie dojechał Bezpiecznie przede wszystkim. Także łapka w górę, komentarz taktyczny, kulturka w wypowiedzi, żeby Facebook tego nie wywalał. Rozsyłajcie ten materiał, a jeżeli chcielibyście wesprzeć rozwój redakcji, wesprzeć te wyjazdy, bo to między innymi też dzięki Wam poszła ta inwestycja w sprzęt i tak dalej. Myślę, że to widać, że to słychać i można sobie na wiele rzeczy pozwolić. Jeżeli chcielibyście wesprzeć działanie moje, moich koleżanek, kolegów, czy z redakcji, czy też Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, to w opisie pod filmem znajdziecie możliwości wsparcia tego kanału. Możecie postawić nam na przykład wirtualną kawę na trasie. Kawa, kofeina działa cuda. Przydaje się w każdym razie. Ja Wam życzę miłego dzionka, bezpiecznych dni, dbajcie o siebie, uważajcie, bo niestety, ale galopującym tempem doganiamy tą piękną, kolorową, uśmiechniętą Europę i szczerze mówiąc mi się to nie podoba. Wolę być zaściankową, bezpieczną Polską. Chociaż ja się nigdy za zaściankowego nie uważałem. Europejczykiem byłem zawsze, tylko pajace z uśmiechniętej Polski, wielu takich jest, uważa, że byliśmy zaściankiem Europy. Nieprawda, Europa może się od nas uczyć. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzięki za rozmowy, wsparcie, propozycje tematów. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!